Moi drodzy, w tym odcinku wydałem trzysta piętnaście milionów gemów, a więc naprawdę chyba jedna z rekordowych ilości gemów, jaką wydałem na odcinek, na dwieście pięćdziesiąt Global Event Giftów. Wcześniej było pięćdziesiąt Global Event Giftów, przypomnę wam. Znaczy było dwa razy, nie? Mówiłem, że to będzie ostatni odcinek, już nigdy więcej nie nagram, ale moi drodzy, gdy Global Event Gifty spadają dwukrotnie, no to nie, no ja to muszę jeszcze otworzyć i wiem, że to jest opłacalne, znaczy inaczej, zrobiłem dwa odcinki, jak większość z was już wie, co dostałem w tych odcinkach. Jak coś, to też na końcu filmiku podlinkuję gdzieś te odcinki. Więc dobra, mamy te dwieście pięćdziesiąt Global Event Giftów. Ja dzisiaj nie liczę na zwykłego huge'a, liczę na coś więcej. Jest na to jakaś tam szansa, choć oczywiście nie mówię, że gwarantowany Rainbow Shiny Huge jest dzisiaj, ale no już tak gold może będzie, nie? Jestem w ogóle na drugim koncie, a więc to, no nie wiem, czy wpłynie na moje szczęście, mam nadzieję, że pozytywnie tylko wpłynie. Oprócz tego widz mi ostatnio dał w mailboxie potkę, powiedział, żebym wziął do openingu. A więc ją... A, nie mogę jej wypić. No a więc... I on zostawi sobie na inny jakiś odcinek, już jak będę robić na głównym koncie, bo ten odcinek robię właśnie na tym pobocznym jakby, Nidas O G. Na te konto możecie też mailboxa wysyłać swoją drogą, za, będę odbierać na końcu odcinka. Więc dobra, my sobie przejdziemy do openingu, co ja będę przedłużać, podgłośnie Robloxa tylko, ale mam nadzieję, że coś się trafi, nie? Taki opening spory, to jeszcze tego nie było tutaj. I też to trochę mi zajmie te otwarcie tego wszystkiego. Więc dobra, bierzemy sobie tutaj osiem, od razu, lecimy osiem. osiem giftów. Ostatnio z tego co pamiętam, to robiłem tylko tak raz na cały odcinek, dzisiaj zrobię więcej razy. Śmiesznie było, jakby się trafi huge, nie? Ale nie, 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 za dużo liczę, za dużo liczę. Ja ostatnio chyba... A nie, nie będę zdradzać, co ostatnio się działo na odcinku. Dobra, więc jak widzicie początek, no taki przeciętny, nie? Ale nie, według mnie cena milion g-, gemów za jeden gift to jest naprawdę bardzo dobra cena. Teraz sobie polecimy cztery, trochę mniej. Ale według mnie dzisiaj tempo i tak będzie o wiele szybsze, bo mamy tych giftów mnóstwo. Więc dobra, dostaliśmy sporo tych gemów. Trochę Robloxa ściszyłem, bo sobie patrzę na nagrywanie, nie? I widzę, że to jest za głośne. Sorry, jak mnie nie było słychać przez chwilę. Dobra, otwieramy osiem. Ale liczę, że dzisiaj szybko już trafi, bo chcę już mieć taką gwarancję, że ten opening się zwróci, nie? No ale jak na razie nic takiego cennego jest sobie, tylko taki standardowy loot. Może tu? Nie, Diamond Charm tylko. No i jakieś enchanty, nic więcej. Słabo. Dobra, już leciało dwadzieścia, czyli już połowa odcinka ostatniego z tych giftów, y, teraz właśnie minęła. Dobra. I tutaj znowu standardowe gifty, nic więcej. I już koniec trzech giftów, nie? Tutaj syf i znowu takie zakończenie, że charm, enchant, koniec. Nie no, tragedia jak na razie. Lecimy kolejne osiem. A, jak coś ekwipunek wyczyściłem, nie? Cały loot pokażę na końcu odcinka. Oprócz tego na końcu odcinka będzie giveaway. A jeżeli chcecie powiększony giveaway... O, jest overload, widzę overload. Widziałem, widziałem, widziałem. Moment jest. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. A więc jeżeli chcecie powiększony giveaway, to wbijcie tutaj dwieście lajków, nie? Choć opening według mnie będzie na tyle ciekawy, że nawet przebijecie to, nie? Dobra, lecimy kolejne gifty. I czy tutaj będzie coś wartościowego? Jak na razie nic. Nic, syf, e, słabo. Dobra, otworzę kolejne cztery. Trochę przyspieszymy tempo zaraz, wiecie? Bo to w sumie długo będzie nam trwać. Dobra, tutaj dostaliśmy sporo gemów. No i standardowy loot, trzy gifty się skończyły. Nie no, mega szybko to się kończy. Ostatnio mam wrażenie, że było dłużej. Dobra, teraz sobie polecimy grubo.
osiem, osiem i osiem. Mega wiele giftów, nie? Dobra, proszę, present, dawaj huge'a. Nie widzę jak na razie żadnego. Nic nie ma. I ty już tyle giftów się skończyło. Nie będzie. Ja. Już otworzyłem więcej giftów niż w ostatnim odcinku, a większość z was wie. No, że było ciekawiej. W pięćdziesięciu giftach, nie? Dobra, lecimy teraz ósemkę. Diamenty podstawowo, jakiś tutaj loot, no ale no nic ciekawego nie ma jak na razie. Tutaj. Słabo. T N T Charm, tutaj potka i... Dobra, ten serwer jest nieszczęśliwy, zmieniam serwer. Dobra, więc w końcu zmieniłem serwer, dołączyłem się do mojego jedynego wspierającego Firka. Od razu też podziękuję Firkowi za to, że wspiera kanał, jeżeli wy chcecie. A ostatnio zmieniłem cenę pierwszego tieru na jeszcze taniej. A więc polecam naprawdę, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój kanału. A dobra, my sobie przechodzimy do openingu dalej. Mamy jeszcze sporo tych giftów, zmieniłem serwer i uwierzcie mi, że to wpłynie na cały opening, nie? Tylko Roblox mi się ściszył, no kurczę. Dobra, tutaj dostaję jakieś takie gifty. Znaczy gifty, no <laughs> itemy. Nic ciekawego, tutaj już w ogóle większość się skończyła. Nie, no słabo. Mega słabo. Coś dzisiaj nie oddaje. Tutaj też nic, nie, to jest dramat na tym koncie, szczerze. Tutaj mam kilka potek, to sobie wezmę jakąś taką. Wiem, że to wpływu nie ma, ale sobie wezmę, nawet tego czatu użyć nie mogę. Te mogę, wezmę sobie trzy. Wiem, że to nie ma wpływu, ale biorę taką, żeby nie było dobra. Czekaj, jeszcze dam sobie głośność, bo nie ma. Dobra, lecimy cztery. I uwaga, tutaj diamenty, jakieś takie itemy. No dawaj mi huge'a, no po prostu wydałem to sporo gemów, ja się spodziewałem, tak jak mówię. Spodziewałem się lepszego huge'a, a nie, <laughs> niczego, no. Już sto giftów po prostu zleciało, je, szkoda. Ostatnio było lepiej, no. Teraz jak na razie nic, tutaj jakieś... No patrzcie, no już się skończyło, <laughs> przecież co jest? Wszystko się skończyło już praktycznie, no. Dobra, cztery, osiem, jeden. Taka niestandardowa konfiguracja. No i lecimy. Tutaj jakieś gemy. No i nic ciekawego, <laughs> całkowicie nic. No co jest? Ej nie, tak szczerze jestem zawiedziony dzisiaj, nie? Nic nie dropi. Dobra, lecimy osiem i osiem. szesnaście giftów naraz. Dawaj. Diamenty, zbędne itemy. Znaczy no zbędne, tam trochę warte są, nie? Ale to grosze. No i tutaj coś? Tu? Tu huge jakiś? Potki, enchanty, nic. Ja pierniczę, no. cztery. cztery, mogłem po prostu osiem, ale jeszcze raz. cztery, cztery, cztery. Tutaj w pierwszej czwórce nic chyba, w drugiej też nic. No i trzecia czwórka też nic. Dobra, nie, moi drodzy, ostatnia zmiana serwera, nie? Bo ja nie, nie wierzę w to szczęście. Ostatnio miałem niesamowicie większe po prostu. Dobra, moi drodzy, dołączyłem aż do serwera prywatnego jednego z widzów, bo się okazuje, że jakiś cudem mam do nich dostęp, dzięki z góry. Eee, a więc dobra, otworzymy sobie na prywatnym serwerze gifty. No i nie, no jak się żaden huge się trafi, to naprawdę trzysta milionów gemów będę w plecy, nie? Dramat. Znaczy no, widzicie, mam już czterdzieści sześć milionów gemów, a więc nie będę aż tyle w plecy, ale no nie, no ja się spodziewam tutaj kilku huge, nie? A nie takiego syfu, no po prostu nic nie ma wciąż.
Ale lecimy ostatnie ósemki tutaj. Raz, dwa, trzy, trzy ósemki, dwadzieścia cztery. Jak naprawdę tu się nie trafi huge, no to będę zawiedziony, nie? No i patrz, jak na razie nic. Znowu mi się Roblox wyciszył, nie wiem, jak to działa już w końcu. I absolutnie nic. Nie, no co jest? Może to przez te konto powinien na głównym koncie iść otworzyć. Spróbuję pięćdziesiąt ostatnich giftów na głównym koncie otworzyć, wiecie? I to mówię na serio, bo na głównym koncie miałem większe szczęście. Dobra. Tutaj sobie otworzymy, żeby było ten, pięćdziesiąt giftów. Dobra, raz, dwa, trzy. I zostało nam pięćdziesiąt giftów, tutaj leci sporo giftów teraz. Czy coś się trafi, nie wiem. Jest, jest pierwszy, jest pierwszy, jest pierwszy. Jest pierwszy, jest pierwszy, <laughs> dobra. Jest dobrze, znaczy no i dobrze, jest średnio, tak bym powiedział. Gdzie to jest, gdzie to jest? Tu jest, siedemdziesiąt pięć milionów gemów. Więc dobra, na razie chyba połowa openingu się powinna zwrócić, a więc dramat. Dobra, ja sobie pójdę na główne konto, bo tam według mnie jest szczęście sto razy lepsze co do tych giftów. Jak coś, cały ten loot se zaraz też podliczę, nie? Ale to zaraz. Dobra, więc moi drodzy, przerzuciłem sobie wszystko już na to drugie konto. Moje teraz znikło, drugie konto. Mam tutaj sto pięćdziesiąt milionów gemów, ale oczywiście ja zrobię coś takiego, że po prostu wszystkie gemy, jakie dostanę, yy, przerzucę z powrotem na to konto, te sto pięćdziesiąt milionów gemów tutaj zostanie, nie? A więc dobra, ja, a no właśnie, muszę kół wyczyścić, no trochę to zajmie. No i jak widzicie, tutaj mam te pięćdziesiąt. Według mnie tutaj powinno się coś trafić. No i to mówię na serio, a na tym koncie mam lepsze szczęście po prostu do tych giftów. I zaraz, ja sobie tutaj wszystko wsadzę do E Q i zaraz otworzymy. Dobra, więc moi drodzy, te konto też już wyczyszczone w pełni, więc otwieramy. Mówię wam, tu się jeszcze trafi huge, nie? Wierzę w to. Te konto ma szczęście. A czy będzie tutaj huge jakiś? Jest Royalty Charm? <laughs> Mówiłem, te konto ma szczęście lepsze, nie? Jeszcze brakuje tych huge'a, ale niestety nie ma, nie? Tu jest Royalty, widzicie? sześć milionów gemów, a więc chyba wszystkie te gifty, które teraz otworzyłem, tylko się już zwróciły. A my sobie lecimy dalej z openingiem, mamy jeszcze czterdzieści dwa te gifty. Czyli tak naprawdę na tym odcinku, znaczy nie na tym odcinku, tylko na tym koncie, zrobiłem tak jakby jeszcze mini odcinek z pięćdziesięciu giftów, nie? Tak jak ostatnio, no i nic tutaj nie ma, ale wierzcie mi, że wciąż się coś trafi, nie? Te konto ma szczęście, mówię wam. Dobra, czy tutaj coś będzie? Dawaj. Jakiegoś fajnego huge'a, nie? Jak na razie nic, nic, nic tu. Też nic. Słabo. Lecimy ósemkę. Mam nadzieję, że tu będzie coś. Jak na razie nic, jakieś zwykłe itemy. Już się większość giftów skończyła. Tutaj nic. No kurczę. Na cztery lecimy dziewięć. Niestandardowo. I czy tutaj coś się trafi? Tutaj w pierwszym chyba nic nie będzie, w drugim też nic. No i tutaj też się skończyło. No i nic. Na sto trzynaście, ostatnie osiem, a potem lecimy pojedynczo. I czy tutaj coś będzie? Diamenty, itemki, jak na razie nic innego ciekawego. Zero charmów, zero huge'y. I tutaj? Też nic. Ja mam nadzieję, że się trafi tutaj, nie? <laughs> Jeszcze tak minimalnie jakaś nadzieja jeszcze jest, nie?
No i co to był za gift taki krótki? O co tu chodzi? Nie wiem, Preston, chłopie, raz mi dajesz kilka huge'a, raz mi dajesz jednego na trzysta giftów, nie? To jest dzisiaj porażka po prostu. Tutaj będzie może huge? Nie, może być tak jak z y, hack giftami, że po prostu na końcu mi się trafi huge jakiś, nie? Czajcie Rainbow Shiny na sam koniec? To było piękne. Tutaj nic. No, znowu kolejny jakiś mega krótki gift. Dobra, ostatnie dwa zostały. Ja nie wiem, o co z tym chodzi, nie? Tutaj... No nic, jakieś zwykłe rzeczy, może huge? Nic. I ostatni gift. No dawaj, Preston, tutaj może. Niech ten gift uratuje cały opening, bo już jest, wiem, że jestem na minus, nie? Diamenty, diamenty i chyba koniec. Niestety. Jaka to jest strata, nie? Naprawdę jestem mega na minus tego odcinka, już to wiem. Kurczę, no szkoda. Dobra, to ja sobie pójdę ogarnąć też teraz te wszystkie itemy na konto Nidas O G, aby zrobić ogólne podsumowanie całego openingu za trzysta milionów gemów. Dobra, więc moi drodzy, mam tutaj siedemdziesiąt pięć milionów gemów, no ale jeszcze sobie wszystko wsadzę do E Q, bo według mnie trochę może jeszcze być w tych itemkach. I oczywiście jest jeden huge, no ale <laughs> jeden huge na trzysta giftów to jest według mnie mega sobie wynik. Mam dwa Royalty Charm, a więc jednak trafiłem tutaj też jeden i nie pamiętam, abym widział. Ja sobie wszystkie itemy tutaj dam, no szkoda według mnie, że nic się nie trafiło, no ostatnio było lepiej. Kto wie, ten wie. A ja sobie to wszystko jeszcze dam tutaj, no masa tych itemów jest, się nie dziwię, dlatego wierzę w to, że one będą sporo warte, abym sobie mógł sprzedać to jeszcze jakoś. No ale wciąż boli to, jednakże jestem straty, no. No ale to chyba jest wszystko już z tych itemów, no nie mylę się. A więc dobra, patrzymy, mam siedemdziesiąt pięć milionów gemów i oprócz tego będę mieć, no właśnie, kamerę zapomniałem włączyć. Yy, a więc dobra, siedemdziesiąt pięć milionów gemów plus sto dziewięćdziesiąt milionów gemów. O więc ja mam dwieście sześćdziesiąt pięć milionów gemów zdobyte, ty. Czyli jeżeli masz płacić milion gemów za Global Event Gifty i nawet jeżeli nie masz trafić aż tylu huge, co ja na przykład ostatnio, to wciąż możesz wyjść nie aż tak na minus, bo ta cena milion gemów za Global Event Gift to tak jak mówię na kilku ostatnich odcinkach z, w ogóle z serii od zera do huge'a i z też serii odcinków o update, to według mnie ta cena jest naprawdę dobra za Global Event Gifty. Jeżeli chcesz coś zrobić, jakiś opening, bo tak po prostu chcesz, to sobie kupuj Global Event Gi-, Global Event Gift, a nie te Good versus Evil, które ci dają taki syf, że to po prostu szkoda gadać człowieku, nie? A więc dobra, ja się cieszę w sumie, skoro jednak jestem, no i częściowo na plus. Znaczy nie na plus, ale no... Nie, chodzi mi o to, że nie wyszedłem tak strasznie na minus, nie? Bo ja spodziewałem się straty typu dwieście milionów gemów, nie? A jest o wiele lepiej. Znaczy nie dwieście milionów gemów, bo dostałem huge, ale dobra. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie tego openingu. Mam nadzieję, że ci się spodobało. Pamiętaj o tym, że możesz wesprzeć mój kanał. Jest ostatnio to trochę tańsze. Oprócz tego pamiętaj o celu dwustu lajków, aby był większy giveaway jutro. No i my sobie przejdziemy do mailboxa i do giveawaya. Więc dobra, moi drodzy, od razu coś przy mailboxie jest dużo giftów i z tego co widzę dużo od dwóch osób. Dawid Diax. Test na A Q. Co lepsze odcinek czy... Czy... What?
What? Co? Jaki test? Zwracam, bo nie wiem, o co chodzi. Siema Nidas Content Maker. Siema Dawid Diax po raz drugi, dzięki za piniatę. Dawid Diax pozdro, dzięki za rainbow flagi. Wujek Patryk dwieście trzydzieści sześć, od wujek Patryk dwieście trzydzieści sześć w nawiasie ja. I co to będzie? Huge Happy Rock! Chłopie! Dzięki za huge'a, nie? A więc Nubek ma konkurencję w końcu, nie? Chłopie, dzięki za huge'a, nie? Dawid Diax, elo. osiemnaście milionów gemów, drugi, już znaczy czwarty gift od Dawid Diaxa, tym razem mega mocny. Kurczę, co jest? Od wujek Patryk dwa, dwieście trzydzieści sześć w nawiasie ja. I znowu, nie gadaj. Co jest? Nie gadaj, że on... Co? Czekaj, dwa huge? I tu... Nie, jak tu są trzy, cztery gifty jeszcze z huge'ami. Od wujek Patryk dwieście, dwa tysiące dwieście trzydzieści sześć w nawiasie ja. <laughs> Huge kolejny, co jest? Ty, nie gadaj, że on mi da tyle huge'y. Od wujek Patryk dwieście trzydzieści sześć w nawiasie ja. Mini Chest Fortune. Dobra, myślałem, że tu będzie kolejny huge, nie? Wujek Patryk, chłopie, co ty mi wysyłasz dzisiaj, nie? Nie kojarzę cię w ogóle, abyś mi wysłał mailboxa? I nagle przychodzisz i dajesz mi trzy huge. Chłopie, ty jesteś szalony. Od wujek Patryk dwieście trzydzieści sześć w nawiasie ja. pięćdziesiąt pięć milionów gemów. Co jest? I Dawid Jax, pozdrowisz? Pozdrawiam, dzięki Dawid Jax za te wszystkie gifty. I ty od wujek Patryk dwieście trzydzieści sześć w nawiasie ja. Diamond Fishing Rod, dobra. Dobrze, że mi nie wysłałeś aż tyle huge, nie? Tylko co jest? Trzy huge mi chłopie wysłałeś na jeden odcinek. Więcej z-, dzięki tobie chyba zyskałem game'ów niż z tego openingu trzysta Global Event Giftów, nie? Dzięki chłopie mega za te gifty, nie? <laughs> Ale to... Co jest? Jeszcze pięćdziesiąt pięć milionów gemów, czyli prawie drugi... Yy, nie drugi, tylko już czwarty huge, nie? Chłopie. Nie stać mnie... Na więcej mnie nie stać. Luz, nie, nic się nie stało, wciąż dzięki za sześć arcade eggów pięć iks. Masz Titanic, Dawid Jax. <laughs> Dzięki za peta, który faktycznie wygląda jak Titanic, to zobacz, on jest większy niż te huge wszystkie, nie? Bardziej wychodzi jakby na ekran. Masz na odcinek misiu kolorowy, Kozier siedem. Dzięki wielkie za to, dobra. A więc dzięki wielkie za te gifty, nie? Wujek Patryk dwieście trzydzieści sześć. Chłopie, ty w ogóle jesteś szalony, nie? trzy huge i pięćdziesiąt pięć milionów gemów na jeden odcinek. A oprócz tego Diamond Fishing Rod i jeszcze tutaj Mini Chest Fortune, które jest łącznie warte więcej niż trzydzieści milionów gemów. Naprawdę chore gifty, co jest, no? Mega wielkie dzięki za to, nie? Mega doceniam. A więc Mailbox zaskoczył. Mailbox większy profit dał niż cały odcinek, nie? A więc mega wielkie dzięki, w szczególności wujek Patryk. A dobra, my sobie przejdziemy jeszcze do giveawaya. Tylko nie wiem, czy sobie powiększony, czy nie w końcu, bo nagrałem ten odcinek z samego rana, dlatego też pewnie widzicie, że jestem taki bardziej energiczny, coś takiego, nie? Bo na odcinku to zazwyczaj szepczę, po prostu nagram po nocach, że siema widzowie, my dzisiaj sobie zrobimy coś tam i w ogóle seria od zera do huge'a. No ale dzisiaj nagram w, e, po prostu rano, a więc większość giftów też nie odbiorę. No i giveaway nie wiem, czy wy wbijecie dwieście lajków na kolejnym odcinku, czy nie, przez to, że tak rano nagrywam. A więc dobra, no przechodzimy do giveawaya. A więc moi drodzy, nie wiem, czy wbijecie dwieście lajków.
Mailbox w ogóle zaskoczył mnie całkowicie. Więc dobra, dzisiaj giveaway będzie na dwadzieścia milionów gemów, trochę więcej, jutro zrobię większy, jak będzie więcej lajków. E, Żeby wziąć w nim udział, oczywiście wystarczy polubić ten filmik, subskrybować kanał i zostawić komentarz swoim nickiem w Robloxie, nic więcej, żeby wygrać fajną ilość gemów, dzisiaj dwa razy większa. Oprócz tego na Discordzie jeden widz sponsoruje giveaway, a więc polecam wbijać Discord, tam też często są giveaway i w ogóle fajne jakieś takie rzeczy oraz ankiety, a więc naprawdę polecam wbić tam. A my sobie rozdamy nagrody z wczorajszego odcinka, znaczy nagrody, dziesięć milionów gemów po prostu. Moi drodzy, muszę też powiedzieć, że jest tylko trzydzieści dziewięć komentarzy, czemu? Bo nagrałem z samego rana, więc jeżeli oglądałeś mój odcinek szybko, tylko też się spóźnił za to, też sorry, ale trochę pomyliłem się z przesłaniem filmiku i po prostu komputer zgasł i nie przesłał się filmik przez to, nie? Ja się obudziłem i patrzę, że nie ma filmiku na kanale. A dobra, mniejsza. trzydzieści dziewięć komentarzy to się tylko dlatego, bo nagrałem ten odcinek mega wcześnie po prostu, a nie o północy. I no po prostu, przez to, że szybciej obejrzy filmik, mają niesamowite szanse na gemy, nie? Więc pick a winner, Nick Rebirth Champions X, kojarzę tego gościa, że codziennie komentuje, mam nadzieję, że ogląda te filmiki. A my se rozdamy mu e, nagrodę, tylko wyszło na złe okienko. Dobra, tutaj jesteśmy już na dobrym koncie, wchodzimy mailbox, send, tutaj Rebirth Champions, gratulacje, dziesięć milionów gemów. Moje giveaway właśnie był tylko na tyle. Więc dobra, tutaj gifcik oczywiście wysłany. Gratuluję bardzo tej osobie <laughs> i to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Dziękuję też bardzo jeszcze Firkowi za wspieranie kanału. Mam nadzieję, że niedługo będzie więcej w ty-, osób w tym gronie wspierających. A to będzie na tyle w tym odcinku. Też na koniec zobaczysz teraz jakieś polecane filmy, chyba głównie związane z tą serią. A więc dobra, dzięki za oglądanie jeszcze raz i żegnam.